Odpowiemy sobie dzisiaj na takie najbardziej kontrowersyjne pytanie. Czy konsola PlayStation pięć, nieważne jaka to jest wersja, nieważne jaki model, nieważne w ogóle PlayStation pięć, które jest chłodzone ciekłym metalem, czy powinno stać pionowo, czy poziomo i czy to ma jakieś znaczenie dla użytkownika. Pierwsza sprawa, zacznijmy od tego, jak jest zbudowana konsola PlayStation pięć, bo niektórzy może nigdy nie widzieli, nie oglądali filmów, nie wiedzą, jak to jest. To prezentuje się w ten sposób. Jest to konsola od mojego widza bądź klienta, już dokładnie nie pamiętam, nie ma znaczenia. E, przysłał ją na standardowe S P A, czyli będziemy wymieniać ciekły metal ten obecny na inny. Po co? Bo obawia się, że może coś się wydarzyć. Wspólnie zobaczymy dzisiaj, co się stało z tym ciekłym metalem, ile go dokładnie jest i czy mamy tak zwane suche place. Bo tak, to jest ten najcięższy problem, który się w tych konsolach pojawia, że po jakimś czasie użytkowania po prostu konsola samoczynnie się wyłącza, bądź pokazuje informację o przegrzaniu. No i jest na temat tego problemu wiele mitów. Ja też byłem w błędzie na początku. Tak, byłem w błędzie, przyznaję się. Teraz, gdy już ułożyłem to sobie w głowie przez ten okres, gdy naprawiam te P S pięć już którąś tam setną albo i więcej pod rząd z różnymi problemami i też wyszła ta nowa rewizja, gdzie zaspokoiło to moje wszystkie informacje związane z budową tego systemu. Czemu ten ciekły metal został właśnie wykorzystany? Czemu nie na przykład P T M? Czemu nie jakaś inna superpasta? Tylko właśnie ciekły metal, który ma najlepszą możliwą przewodność na świecie. Nie ma drugiego produktu takiego, który ma tak dobrą sprawność natychmiast. Bo są produkty zastępcze, które generują podobną sprawność, podobną, ale w aspekcie natychmiastowego działania nie mają podjazdu do, do, do ciekłego metalu. Ciekły metal występuje w trzech tak naprawdę wersjach. W trzech, przyjmijmy, że w trzech, jeżeli chodzi o przekazywanie ciepła. trzydzieści osiem watów, siedemdziesiąt trzy waty i później sto dwadzieścia osiem watów. Między nimi gdzieś tam jest Thermal, Thermal Grizzly, który jest najbardziej popularny, bo te firmy, które podałem wcześniej, o nich już nikt nie pamięta, nikt z tego metalu nie korzysta, bądź ten w najmocniejszej wersji, która ma aż sto dwadzieścia osiem watów, no jest przez niektórych uważany, że to się, się jednak nie, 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 nie nadaje. Nie, nie musieli nie sprawdzać, no bo ja go sprawdziłem pięć lat temu i działa rewelacyjnie, ale pierwsze co zrobimy, otworzymy wspólnie, już pominąłem ten, wiecie, całe rozkręcanie, tą konsolę i zobaczymy, jak wygląda procesor, jak wygląda chłodzenie po równo trzech latach, bo jest to premieróweczka. Zabieramy się. Otworzymy teraz tą konsolkę wspólnie i zobaczymy, jak to wygląda w środku po trzech latach. Dobra.
Ok. Wyjmujemy. Gotowi? Dobra. Zobaczcie teraz razem ze mną, że tutaj żadnego wyschnięcia nie widać. Ciekły metal jest dalej płynny. Jest go również bardzo dużo na rdzenie, tak? Chłodzenia. Spójrzcie, no, no full, no pływa wręcz tutaj bym powiedział. Teraz sobie za chwileczkę wyjaśnimy, czemu taka sytuacja w ogóle ma miejsce, że ten ciekły metal jest taki płynny i jest go dużo, żeby zrozumieć cały temat. Konsolkę odkładamy na bok, my wymienimy oczywiście ten ciekły metal na ten L T sto, którego używamy, który ma większe przekazywanie niż ten, który jest wykorzystywany fabrycznie. Wymienimy również termokit. Dobra, teraz jak to wygląda od kuchni? To jest płyta od P S pięć, druga rewizja płyty głównej. Tutaj chciałem Wam po prostu pokazać, jak to wygląda, czyli mamy jedno zabezpieczenie, które jest tu na górze, które wykorzystałem w innym celu, zaraz Wam je pokażę. A tak jest zabezpieczony procesor przed rozlaniem ciekłego metalu. Spójrzcie. Taka czarna okleina, która zabezpiecza elementy na naszym procesorze. Sam rdzeń błyszczący, tak jak wszystko powinno być. Spójrzcie na chłodzenie. Co tu się dzieje? Tutaj ten ciekły metal, patrzcie, zmienia swoje położenie. I ta zabudowa nie została zrobiona tak sobie. Ona ma celowość działania. Gdy nasza konsola jest w pozycji pionowej, jest tak dużo ciekłego metalu, że on po prostu przelewa się, żeby zakryć nasz rdzeń w całości. Jeżeli konsola jest pionowo, tak, to jest tyle ciekłego metalu, że wypełni nam ten, przyjmijmy, basen z ciekłym metalem. Po to jest jego tak dużo. I w tym momencie on zakrywa cały nasz rdzeń. Jeżeli konsolę położymy w pozycji, rozpłynie się po niej. To Sony zaprojektowało to bardzo dobrze. Jest to świetne rozwiązanie i nie ma znaczenia finalnie, jak my tą konsolę będziemy chcieli położyć. Nasz ciekły metal, który jest tutaj, będzie zmieniał swoje położenie, aby chłodzić naszą konsolę. Teraz, z czego wynikają te inne problemy, o których wszyscy mówią? Tworzą z tego mityczne problemy, które nie istnieją. Zaprezentowałem Wam, jak to wygląda, czyli jak przepływa ten ciekły metal i czemu zostało tak stworzone to chłodzenie, nie inaczej. Ważną sprawą jest jeszcze to, z czego jest wykonane to chłodzenie, bo też o tym się mało mówi. Wiele osób gdyba, że jest to Miedziany radiator pokryty niklem. No na pewno tak nie jest. Po pierwsze, nikiel reaguje z ciekłym metalem, a dokładnie z galem i powstałby osad na naszym rdzeniu. Nigdy nie występuje, więc jest to po prostu od razu odrzucamy to. Tutaj Sony wykorzystało srebro. Srebro, to jest srebrne pokrywa, takie pokrycie tego rdzenia ma przewodność aż czterysta dwadzieścia dziewięć watów. Miedź ma przekazywanie ciepła na poziomie między trzysta siedemdziesiąt a czterysta, jeśli jest oczywiście to czysta miedź. A nikiel, jeżeli byłby zastosowany i był to niklowany radiator, ma przewodność tylko dziewięćdziesiąt, więc byłoby głupotą obniżać sprawność chłodzenia, pokrywając je po prostu metalem o niższej przewodności. Ale o tym nikt oczywiście nie mówi. Tak samo temat wżerów. To też jest dość istotne. Pierwsze pytanie trzeba sobie zadać, z czego jest wykonany rdzeń w w ogóle rdzeń procesora? Jest wykonany z krzemu. Krzem nie reaguje z ciekłym metalem, czyli z żadnym metalem, który jest wykorzystany w tym produkcie, on nie reaguje. Do tego temperatura wrzenia krzemu, aby cokolwiek z nim zrobić, jest, jest to aż dwa, jest to przeszło dwa tysiące trzysta stopni Celsjusza, więc nie ma możliwości, żeby ciekły metal reagował z krzemem. Jedyne, co może się tu wydarzyć, to powłoka, która jest pokryty nasz procesor, uszkadza się mechanicznie od tarcia, od temperatur, ale nie jest to wżer chemiczny w żadnym aspekcie. Ten rdzeń też tutaj ma delikatne ryski. Mogły powstać podczas czyszczenia, czy czegokolwiek. Są specjalne środki do polerowania procesorów i to bez problemu zejdzie. Proces chemiczny powstał, coś musi z sobą reagować. Więc te opowieści są to po prostu farmazony, błędne wprowadzanie Was jako posiadaczy sprzętów w błąd. Tak samo kolejna sytuacja związana z tym rozlewaniem się ciekłego metalu. To się nie zdarza. To były jednorazowe sytuacje, to były pierwsze konsole P S pięć. W obecnej chwili nikt z Was tam po drugiej stronie, żaden mój widz, kogokolwiek innego i innych twórców, którzy też mówili, że konsole muszą być tak, nie musisz się obawiać, że czy twoja konsola jest poziomo, czy pionowo, czy do góry nogami. Nic się nie stanie. Te tworzywo, z którego jest stworzone to zabezpieczenie, można na nie dmuchać nawet sto parę stopni i one się nie deformuje. Naprawdę trzeba było zrobić dużo starań, żeby ten ciekły metal wydostał się na płytę. Ta okleina, która tam jest, tak ciężko ją zdjąć, że zwykły człowiek, który pierwszy raz robi, uszkodziłby ten rdzeń procesora, ściągając tą okleinę. Więc rozlania ciekłego metalu bym się w żaden sposób nie obawiał, nie ma szans. Jedyne, czego mógłbym się obawiać, to tego, że ten ciekły metal, który jest wykorzystany w tych konsolach, zakładam w tych pierwszych rewizjach, niestety nie znamy dokładnie jego składu. Wiemy, że w, w składzie ciekłego metalu ogólnie musi być cyna, int i gal. Ale w jakich parametrach, czyli ile jest danego metalu, nie wiemy.
Zauważyłem w wielu wcześniejszych modelach konsol, że jednak zdarzają się te suche place. Wielokrotnie. Nie obawiajcie się, korzystajcie ze swoich konsol w dowolnej pozycji. Mogę Wam zagwarantować, że niestety kiedyś, kiedyś, za dwa czy trzy lata, czy cztery, będziecie musieli wymienić ten ciekły metal. Bo niestety nie mamy podanej żywotności nigdzie. Nawet oficjalnie producenci ciekłego metalu, tacy jak Thermal Grizzly czy inni w swoich informacjach dla klientów, no nie ma tam dokładnej wiedzy, ile ten ciekły metal wytrzymuje, jaka jest jego żywotność. Jest podana jednostka tej żywotności, czyli tego, jak szybko ulega degradacji, ale to ciężko, to jest ciężko zmierzalne. Jeżeli minęła gwarancja, zalecam wykonać pełne S P A, do tego wymienić ciekły metal na nowy bądź i będzie po problemie. Jeżeli macie jakieś pytania do materiału, śmiało zostawcie komentarz. Widzimy się w kolejnym filmie. Dwie brewcie. Do następnego.